Dobra, świeczka, szybko, speedrun! Robimy E.
Czekaj, no ja jeszcze się nie podniosłem. Czekaj, jeszcze się podnoszę. Ja już jestem.
Ej, ej, Krystian!
Jeneczka. Co?
Ale słuchaj, ty to widzę, poprawiłeś się.
Czemu? Co się stało?
Bo cię, bo cię ładuje do gry i cię nie ścina w końcu. Dobra, jak się otwiera drzwi pod E?
Wow. Idziemy, Ola. To pamiętasz, to było pierwsze pomieszczenie.
O Jezus, przestraszyłam się tego, zapomniałam tego. Poczekaj, mogę tu wejść? Co tu było? O, a tu jest bezpieczne pomieszczenie.
Nie, tu było chyba.
Wiesz co, to ja pootwieram wszystkie możliwe drzwi po drodze, jakie są.
A, chodź, patrz, chodź, chodź, chodź. Jak już tu jest.
Poczekaj! Bo ja nie wiem, gdzie...
Chodź, bo muszę, żebyś wiedziała gdzie.
No już, chwila!
Chodź, to i tak nie zainicjuję, dopóki nie, nie dojdziemy do jednego miejsca.
Aha, ch chyba nie w tą stronę biegłam, dobra. <laughs> No.
Chodź. Dawaj szybko, zanim się nie załaduje nasz ten mobek. Idziemy tu.
O, zmęczyłam się, poczekaj, ja otwieram wszystkie drzwi.
Idziemy tu. I teraz tak, tu, tu masz, tu masz dzwon. Co mówiłaś?
Gdzie?
No tam, co otworzyłaś dopiero, Ola.
Tu?
Skupienie, skupienie, jesteś w horrorze, zginiesz zaraz.
O!
No i teraz tu, tu masz to pomieszczenie, to na dworzu, co masz szczury truć.
Dobra, no.
Tu.
Dobra. Dobra.
Więc stąd idziesz prosto, prosto, prawo i od razu lewo i drzewo. Teraz tu jest wyjście, tu jest wyjście, a to będzie gdzieś tu.
Ale to w tą musimy iść.
Tu mamy pomieszczenie.
Dobra, ale tu, tu... Otwierasz? Dobra, otwierasz. Co tu jest?
Siup.
Tu nie ma nic. Dobra.
Tu chyba później się szczur pojawi. To jest główne pomieszczenie jakieś?
Okej. O!
Nie, tu jest...
To nie jest główne pomieszczenie. Tu...
To jest pomieszczenie, którego nie potrzebujemy. Tu idziemy.
Super.
Tu jest kolejne pomieszczenie.
O, tu coś jest. Halo! Dzień dobry. Czy to jest... To nie jest bezpieczne.
Tuż, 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 tu szczurkens chyba potem jest.
O! A widziałeś jaki ponsong straszny?
Tak mi się wydaje. To jest Demon.
To jest demon.
To jest El Demon.
Poczekaj, ja wszystko potwieram od razu. To jest bezpieczny room.
I teraz... O.
Dobra, wchodzimy tu, zapomniałam. Czytamy książkę. Tak? Czytamy już?
Tak, czytamy książkę, czytamy książkę.
Dobra, czytamy książkę.
Musisz przeczytać książkę, żeby wszystko było dalej.
Robimy skip, bo nie obchodzi nas książka.
Dobrze, zgadzam się na skipa.
<laughs>
Głosuję za. Dobra.
Okej, ponieważ wiemy już, co robić, musimy iść tutaj. Nie, nie, ona jest za ścianą.
O, dobra, ona tutaj jest. Tak mi się wydaje.
Dobra.
Tu nie ma nic. Tu też nie ma nic.
Mam szczurka.
Już?
No bo ja pamiętam, gdzie on był. Jestem w bezpiecznym pokoju. Przecież jeden był tam w tym takim dużym pokoju, to taki garnek był. Pamiętasz?
Garnek?
No?
A też słyszę szczurka. Mam.
To chodź, spotkamy się w tym bezpiecznym pokoju i pójdziemy razem, zrobimy szczurki.
Nie mogę, bo do mnie przyszła koleżanka.
O, a ja słyszę ją gdzieś.
O, przy mnie jest. Siema, tu jestem! Woo! Wiesz co, no mam, mam mnie gdzieś trochę.
Turururutu. Dobra, biegnę szczurka zatruć.
A to już?
Biegnę, biegnę. Tak, no ja jestem speedrunowcem, Ola.
O matko, ale to ja myślałam, że my razem.
Nie, chwila, muszę go trzymać?
O Boże.
Muszę cię trzymać. Tak, jak coś, to musisz szczura w ręku trzymać. O fuck, ona wraca do mnie. To jednak nie idę do szczurka.
Oho, jest tu gdzieś przy mnie, super. Czekaj, nie wiem, nie wiem, w którą stronę ona idzie kompletnie.
Okej. Okay. Pojawiła się u mnie.
Okej. Okej, ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo jestem przy...
Przy, przy, przy wodzie, przy wodzie. Poszła sobie. Czekaj, zniknęła. A dlaczego ona się pojawiła? Ostatnio się nie pojawiała.
Matko Boże, wyskoczyła na mnie. <laughs>
Dobra, idę ze szczurkiem.
O nie! O nie!
Użyłem, mam szczura.
Ej, ale słuchaj, mi się to nie podoba. Ja jestem na...
O fuck.
Ja jestem na spawnie, ona tu przy spawnie chodzi. A czemu ona wyskoczyła mi za ściany? To było bez sensu trochę.
Nie wiem, Olciu.
O! A ja to mogę otworzyć? Bez kitu, zapomniałam. A będzie tu coś?
Możesz?
W sensie... Nie jesteś tutaj, ja nie, ty nie wiesz, co ja otwieram. Ja otwieram szafki.
Nie, ja, ja idę dopiero w twoim kierunku.
Jak się kłóca? A mogę tam coś? Nie. Ale jest tu coś jeszcze do otworzenia? Nie, chyba nie. Ale świeczki moje... A nie, mam jednak, dobra. Fałszywy alarm. E, Krystian, bo ja się boję, byś chciała, żebyśmy razem jednak chodzili. Wiesz, ja jednak nie chcę robić speedruna.
Hehe, nie możesz wejść do tego pokoju, głupia. Ha, jest w bezpiecznym pokoju ze mną.
No nie. Ja nie wiem, gdzie jest bezpieczny pokój. O, ja jestem też w, ja jestem też w bezpiecznym pokoju.
Ona już sobie tego.
Niestety nie ma tu szczurka, więc to mi się nie podoba. O, ona jest gdzieś przy mnie. Hej, ja jestem w bez... No, a czemu weszła mi do bezpiecznego pokoju?
Weszła?
No chyba laleczki mają takie być, nie? Czy nie w pokoju? Tak?
Nie wiem.
No to stałam w pokoju z laleczkami i ona se tam weszła.
No chyba tak.
Takie wywalone miała. No to ja już nie rozumiem, czym jest...
Przyszła, przyszła do mnie, do szczurki, do tego, do studni. Jednak sobie idzie. Poszła sobie.
No poczekaj, a dlaczego to nie jest... No to musi być bezpieczny pokój, są te głupie lalki.
Ona gdzieś tu przy mnie łazi.
No ja też słyszałam ją gdzieś tu przy mnie.
O, poszła sobie dalej.
No nie, zabrałeś mojego szczura, ja teraz nie wiem, gdzie iść.
O! Zrobiłeś już dwa szczury? A...
Zrobiłem drugiego szczura, tak.
Poczekaj, ja też chcę jednego.
Spokojnie, ja nawet nie wiem, gdzie trzeci jest.
Ja bym chciała wiedzieć, ale ja się boję trochę wyjść.
A ty wiesz?
Ja siedzę w tym dużym pokoju z tym garnuszkiem, za szafą.
A to tam jest trzeci.
Nie ma tu szczura właśnie. O. Słyszę ją gdzieś.
Ja słyszę szczura, ale nie widzę. Hmm.
Ja ją gdzieś... O, cześć!
Siema. No tu był gdzieś szczur.
No nie ma tutaj. Tu był, w tym miejscu, ale nie ma go.
O, to w różnych miejscach mogą się respić. E, Ola, ona tu jest.
Wiesz co? No wiem. Tylko nie wiem gdzie.
No właśnie tam, skąd ja przyszedłem.
Oho, słyszę ją. A, biegnie za mną! O matko, czy zdążę do tego bezpiecznego pokoju?
A, mnie tu wrwała przez ścianę, co?
No mnie też wcześniej przez ścianę dorwała.
Co jest? Halo, zepsute.
Słyszę szczurka.
Ja właśnie nie. Nie wiem, gdzie jest.
<laughs> Ha, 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 w bezpiecznym pokoju.
Szczurek jest w bezpiecznym pokoju?
Tak, w szafie siedzi. Właśnie go otworzyłam. Cześć, szczurek.
Chwila.
Musimy mu dać imię, Krystian.
To będzie Jarosław.
Hmm. Nie. Nie, nie, nie.
O, ona mnie widzi gdzieś, skądś.
Hmm. A wiesz co?
Bieg.
Bo ja mam tego szczura, ale ja, ja bym chciała, żebyś ty ją na siebie jakoś wziął.
O, o.
A nie...
No, jestem przy wodzie obecnie.
Aha, no to ja nie mogę iść do wody.
No nie, musisz poczekać, aż ona zniknie.
Tylko że ja jestem w tym pierwszym, pierwszym pokoju z książką. O, i gdzie ja ma, mogę iść, żeby było bezpiecznie?
Ona tam wraca.
No nie słyszę jej obecnie.
Hmm. Poszła, musisz na prawo pójść, tam do tego, tam gdzie na początku szliśmy, tak jak pierwszy raz.
A bezpiecznie będzie na prawo?
Nie, w, w drugą, w drugą stronę. Musisz pójść w lewo.
No to... Poczekaj, poczekaj, bo ona jest gdzieś przy mnie.
Chodź tu, tu chodź.
Halo, U W.
Chodź.
No dobra.
A jest tu, jest tu, zrespiła się, uciekaj, uciekaj!
Krystian, no kurde!
No zrespiła się, no co miałem zrobić? Skąd mam wiedzieć? Była z drugiej strony, bo, wie, bo wiedziałem, gdzie poszła.
O.
A ty...
O. O nie.
Aha, do tego pokoju też możesz przyjść, okej.
O nie.
Ona, szła, ona szła w tamtą stronę.
<laughs>
Ja myślałem, że ty w tym pokoju jesteś, tu, początkowym.
Nie.
Chodź.
Hej. O matko.
Jeju.
Dobra, gdzie jest ten szczur teraz?
Tu, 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 tu.
Słyszałam bicie serca.
W bezpiecznym pokoju.
I co? O, jest tutaj ten szczur. Dobra, wezmę cię. Grab.
Dobra, i chodź.
Wzię... A, wzięłam. Poczekaj, bo gdzieś ją słyszeliśmy, nie?
Czekaj.
Właśnie, poczekaj, ja staminę odładowuję. Dobra, odładowała mi się, ale chciałabym zobaczyć, gdzie...
Idziemy, to chodź.
No nie, no poczekaj, bo no jest akurat!
No i idź sobie.
Jeju, Ola.
Brzydka jesteś.
Papa! Do widzenia. O dobrze, w dobrą stronę troszeczkę. Trzy, dwa, jeden, idziemy.
Dobra.
Dawaj, Ola. Pędź za mną.
Biegnę, biegnę.
Pędź, pędź. Dawaj, Lesiu w nogach.
Znaczy za, za tobą, równo z tobą biegnę.
I tu lecimy.
Dobra.
Tup, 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 tup.
O, o.
O, zrespiła się. Dawaj. Tylko musisz szczurka w ręku trzymać.
A.
Nie, nie, musisz szczurka w ręku właśnie. O.
Poczekaj. O, o, a, dobra, poszła sobie daleko. No i co? I robię to!
Nie, o.
E, dobra, jest w końcu.
Ona tu nie może wejść.
Dobra.
A czekaj, czekaj, bo się zagrowała.
To może czy nie może?
Biegnie. Nie, ona tu wejść nie może.
A, bez kitu nie może.
Tylko, tylko ono... No idź sobie już, do widzenia. Tylko musisz sobie pójść dalej gdzieś, nie?
Dobra.
Więc w teorii jak pójdziesz i odłożysz szczurka, to nie wiem, co się będzie dalej działo. Dobra, idziemy.
Idę.
Dawaj. Tu i tu. I tu.
Dobra, i co robię? E.
No, E. I teraz tu chyba jest wyjście. Ale wyjście się nie otworzyło.
Nie no, E.
Nie. Jest.
<laughs> Okej. Wow, udało się!
Ło! Brawa! O!
Ale ma oczy świecące.
O, chyba ją zatruliśmy ją szczurami. Chyba jej się nie podoba.
Eee, Krystian, chyba ją rozgniewaliśmy, wiesz?
O! Chyba się wkurzyła. O, lekko ją wkurzyliśmy rzeczywiście. Co teraz?
Eee, no nie mów, że teraz musimy tą drugą fazę prze...
<gasps> Biegnij!
A! Run!
Biegnij, Ola!
Biegnę. Nie widzę nic.
O nie.
O, o.
Też nic nie widzę! Wbiegłem chyba w ścianę.
Ja chyba też wbiegłam w ścianę.
Jeszcze raz. Świeczkę, świeczkę wyjmij od razu.
Wyjęłam, wyjęłam.
Tu są drzwi chyba do otwarcia. Tak.
Dobra.
Ło! Ola, tu wszędzie są macki!
Okej. Okej, okej, widzę, widzę, widzę! Nie chcę się, nie chcę się odwracać, wiesz?
Dobra, otwieramy. Lewo, lewo, lewo. Dobrze, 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 nie ma problemu.
Dobra, dobra, dobra.
Dotknęła mnie macka, macki zadają obrażenia też.
No właśnie mnie też dotykają!
Uważaj.
O matko.
Chodź, Ola, biegnij, biegnij!
No próbuję! O.
O! <gasps> Chyba dobiegliśmy.
Chyba się udało.
O. <gasps> Dalej biegniemy.
O matko, czemu te...
Nie jestem pewien.
One się patrzą na mnie.
O! Tak, jak się odwrócisz. Krzyczą!
Czemu krzyknąłeś? Nie krzycz na mnie.
Siema! A jak podejdziesz w dobrym miejscu, to się odwracają.
Nie podoba mi się. Nie.
Nikomu się nie... O kurde. Mamy iść za maskami, czy gdzie?
Um, hmm, chyba tam do latarni musimy iść, wiesz?
To jest wielki grzybowy las. Tu są schody jakieś, Ola.
Gdzie ty masz schody?
Tu.
O Jezus, prawie spadłam tam w nicość.
Widzisz? Jezus, ostrożnie, Ola, patrz pod nogi.
Ej, ale ten grzyb jeden to pod ten. W złą stronę rośnie, bo rośnie w dół.
No, w złą stronę rośnie, kłamstwo. Ogólnie jakoś tak dziwnie tu, nie?
Ej, wiesz co, ale tu nie musisz świeczki, bo tutaj jest w miarę jasno z tymi lampkami.
Tak? A, ja po prostu z przyzwyczajenia chodzę ze świeczką.
Boże, ty masz takiego...
Mam zapachową.
O, a jaką?
Yy, strachu.
No okej.
Yy, <laughs> o zapachu strachu.
Dobra. Słuchaj, ogólnie, ogólnie to dziewczyny powinny iść przodem, ale ty masz takie bicepsy, że ja bym chyba wolała, żebyś ty faktycznie szedł.
No, idę, pobiję go. Pa, tu ci poniosę latarnię, żeby ci jasno było.
Czemu ten księżyc wygląda jakby, nie wiem, wybuchł?
Mm, nie, to jest po prostu dinozaur, który chciał go ugryźć.
<laughs> Dobra, idź dinozaur.
No co, no taka prawda. Czego? Nie zgadzasz się ze mną? Ja się zgadzam z tą teorią.
Boże, ale jaka burza.
Burza straszna. Jak najbardziej.
Idziemy, idziemy.
A głupio by było, jakbym spadł. Co tu się dzieje?
O, nie, nie ma burzy i nie podoba mi się, że jest cisza.
Cisza się zrobiła. Czemu jest taka wysoka trawa? My jesteśmy tacy mali?
E, Krystian coś mnie goni chyba.
E, mamy się schować, bo lata jej twarz.
A jak mam się schować?
W krzakach chyba kucnąć.
O, o, patrzy się prosto na mnie.
E, nie tylko na ciebie. Spokojnie, nie martw się.
E, hej, hej. <laughs>
Siema. Poszła sobie.
No nie wiem.
Mam rozumieć, że możemy iść dalej?
W sensie muzyka jest dalej, więc mi się bardzo nie podoba. I serce znowu jest. O, o. Znowu jest!
Jestem pod kamieniem jak coś.
A ja siedzę w trawie, tak typowo w trawie. Ona mnie tu zobaczy.
Jak się schowa, to musisz iść tu pod kamień kucnąć.
O, o, widzi mnie.
Chwila, ja nie wiem, co się dzieje. Mam tak czerwony ekran, że nic nie wiem.
O, o. O, o.
Chyba mnie widziała. Mam czarny ekran.
Chyba krzy... Chyba krzyczy na ciebie.
Tak, widziała mnie ewidentnie. Czy musisz się za kamieniem schować, za ten kolejny pójść kamień?
Okej. Ale ja w ogóle w kamieniu nie siedzę, ja siedzę w trawie, czaisz?
Wiem, musisz za, musisz za, musisz przebiec.
Ej, no nie patrz się na mnie.
Zerkam na ciebie.
Wiem, wiem. Idź sobie stąd.
Chowa się chyba, tak. Biegnij, Ola.
Nie wiem gdzie, ja cały czas na kucku jestem.
Lewo masz taki most.
O! Prawie spadłam.
No uważaj, uważaj, tu musisz kucnąć.
I co? I mam kucy?
I idziemy do drugiej trawy. Dawaj, do drugiej trawy. Biegniemy, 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 biegniemy.
Czekaj, ja pod kamieniem jestem. O ja, jakie zęby!
O, co?
O, hej!
Siema, chyba nas capnęła Ola.
<laughs> E, chyba ciebie tylko, wiesz? Bo taki szary się zrobiłeś u mnie.
Ty żyjesz?
Tak, ja pod tym kamieniem siedzę.
A, to pod kamieniem mnie też łapała.
O, wsysnęła cię!
Za...
Fu!
Widzia... Było widać?
Tak?
<gasps> To w szoku jestem.
To ja będę pod kamieniem tu na ciebie czekać, razem pójdziemy.
Za kamieniem. Ona się schowała, bo nie widzę.
Tak.
To ja muszę znowu czekać.
Nie widzisz mnie, nie widzisz, nie ma mnie tu. Nie ma.
Siema. Siema. Ale buzię masz. Super. Ciekawe, czy ty możesz iść, kiedy ona jest odwrócona w tym, w to miejsce.
Wiesz co? Nie wiem. Na razie się nie ruszam spod tego kamienia. Ten, te, to jest bezpieczny kamień, Krystian.
Dobra, biegnę do ciebie. Dobra, to biegnę do bezpiecznego kamienia. Siema.
Cześć. E, co robimy teraz?
Nie wy... Czekamy chyba. A wyszła już?
Dobra. No nie. O, teraz wychodzi.
Wyszła!
I to jest bezpieczny kamień ogólnie ten.
Ty grubasie.
A ty już... Aha, dobra, ty we mnie siedzisz. Ona, ona spojrzy, ale ona sobie pójdzie.
Chyba nas widzi.
Widzisz? Ona zaraz sobie pójdzie, bo będzie miała wytyfy, gdzie oni?
Mhm, ufam ci, Olu.
O.
Dobra, idziemy.
Dobra, i gdzie my idziemy?
Czemu moja postać nie może biec nagle? Jest upośledzona. A my też się musimy tu chować? Chyba nie, bo na tym już kościanym moście nie ma się gdzie schować.
O, o.
O, o. Biegnij, Ola!
O, o, nie, złapała mnie.
Mnie też złapała, o co chodzi?
<laughs> Nie wiem, ale wyparowuje mnie właśnie. Jest tak ciemno, że nic nie widzę. Mogę świeczkę wyciągnąć? Mogę, ale nic nie widać.
<laughs> Widzę, jak świecisz przede mną.
Cześć! Uuu!
Widzę to.
Uuu! Zro...
Daj też sygnały świetlne.
Bo ona mnie zrobiła tak jakby w kamień i potem ty tak robisz siu, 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 siu do góry.
Siu, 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 siu.
Tak.
O, umarłem.
Poczekaj, a gdzie ja jestem teraz w ogóle? Bo ja nie wiem.
Nie wiem, ja się zres...
O Boże, na samym początku?
O. No ja jestem z tobą, tak, no.
O Boziu.
Tak to wygląda.
Dobra.
Możemy tu poczekać równie dobrze. Nie musisz kucać chyba. Bo jak nie, jak jesteś poza zasięgiem, to chyba cię nie widzi w ogóle. Tylko zastanawiam się, co realnie, wiesz, musimy zrobić jakby tam dalej, bo to jest, bo to jest kościelny most.
Tam na moście, no, nie wiem.
Gdzie tam masz się schować? Dobra, idziemy.
Dobra.
Zdążymy przejść przez most raczej.
Biegniemy. Biegniemy, biegniemy, pyry, pyry, pyry.
Różnie, bo ona tak raz szybciej się wychyla, a raz wolniej. O, i tu już nie możesz na przykład za bardzo biec. Wychyla się.
Ale gdzie ty jesteś? Bo ja cię zgubiłam kompletnie.
Tobie.
A, dobra. <laughs> Cześć.
Dzień dobry.
Dobra, co się robi na moście?
Nie wiem, co się robi na moście. Musimy to rozgryźć.
No bo nie możemy go tak jakby przebiec.
No nie.
No schowaj się już.
Dobra, chowa się.
Dobra, i co robimy tutaj na moście?
Na razie musimy się w trawie schować.
W trawie mam się schować? Dobra, to się cho- to się chowam w trawie.
No, ja bym tak zrobił. Poczekajmy, jak wyjdzie. O, wychodzi, wychodzi.
Wychodzi czy nie? O. O, o. Patrzy się na mnie.
Nie widzę jej.
Mnie nie...
O.
O Jezus, widzę jej piękne zęby.
Gdzie z tymi zębami?
Wiesz co, ja miałam jej zęby na swojej twarzy praktycznie.
Już tam zabieraj się. Chcesz? Chcesz, to poczekaj, ja pójdę pierwszy. Jeśli mnie nie złapie na moście, to i tobie się uda.
No dobra.
Dobra, chowa się. Tylko problem jest taki, że tu biec nie można za bardzo. Więc biegnę na moście. Jak tylko się schowała.
Dobra.
Tu, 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 tu. Jestem przy końcówce.
O, ona wychodzi i się patrzy znowu tu, gdzie ja jestem.
Tu jestem w cieniu.
O matko.
Jak tylko się schowa, możesz biec. Tylko musisz biec przez cały most.
Dobra, powiedz mi kiedy.
Jeszcze chwila. Jeszcze chwila. I już.
Biegnę, biegnę, biegnę!
Biegnij, Ola, biegnij, biegnij!
Biegnę.
Tutaj! Sygnały świetlne ci puszczam, biegnij!
Biegnę, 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 biegnę najszybciej jak się da. Szybciej się nie da, Krystian.
Schowaj, schowaj sobie latarkę może.
Dobra.
Dobra, dobra. O, wychodzi, o nie! Dawaj, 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 dawaj do mnie, dawaj, dawaj, dawaj!
Dam radę! Aaa!
Jest! Dobrze.
I co, głupio ci.
Jesteś bezpieczna. Nie wiem, czy...
O.
Do czego jest to odliczanie?
E, o, chyba do tego.
O! Chyba gdzieś przyszliśmy, Ola.
Krystian, udało się!
<gasps> Jest!
Brawo!
Dobrze! Zrobiliśmy to. Nice.